Witaj w Summoner's Rift.
W którym myślą, że już mnie dopadli.
Mhm, no cześć, siemaneczko, ziomeczki. Gramy sobie Ewelinką <clears throat> w dżungli na moim main koncie, więc to nie jest y, gierka na jakieś brązy, silvery, iron, nie, chociaż dobra, na irony to nie gram.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Mm. Ten więc... Mm, a, są zwardowali.
Kogo mam zabić, żeby rozpocząć kolejną wojnę runiczną?
Chwila, bo mam trochę głośno, mogłem, mogłoby mieć... Chwilę, muszę sobie tutaj ogarnąć.
Pojawiły się stwory.
Przez chwilę mi mogło trochę nie za bardzo było słychać, bo miałem mikrofon odsunięty, ale już powinno być chyba ok. Mhm, dobra.
Zamieńmy ten uśmiech w grymas.
Dobra, y, runki mamy takie. Tylko kurde, wiecie co? Y, ta runa, to znaczy ona jest ok, ale no jesteście po prostu trochę y, po prostu wolniejsi. Y, macie y, mniej movement speeda, ale super. Ale mega.
Namiętności.
Dobra, jest git.
Odbierają przed piekłem.
Mm, w sumie nie potrzeba smajtować tego dużego, bo to i tak się
Pełen pragnienia.
weźmiecie po y, ten. Mm, mm, no bo i tak przez, y, no, nie przez przypadek, tylko mm, no i tak go zabijecie tak o samego tego Q, więc mm, no Ewelinka to jest mm, no e, chwilę, mam cały czas głośno. Ewelinka to jest asasyn, no i Ewelinka po prostu musi się dużo farmić, bo no Ewelinka albo się wbije, no Ewelinka to jest taki typowy one shot, y, po, postać taka do one-shotowania, no bo no ona ma się tylko wbić i zone-shotować powiedzmy, nie wiem, A D C czy tam kogoś. Albo po prostu użyć to W i kogoś tam zaczarować. I tyle, więc no a więc mm, no żeby kogoś zone-shotować, no to musicie mieć wyższy level y, w expie, więc no musicie, więc o dobrze, Volibear się zabił. Więc ten exp jest, no na asasynów, no jest o wiele, mm, no na asasynów no to exp jest naprawdę mega ważny, więc muszę sobie potkę wziąć.
No i ogólnie no Ewelinką no to musicie no bardzo cały czas tak naprawdę, tak jak, jak Masterem i czy nawet innymi postaciami, no musicie cały czas farmić się, bo
Znajdźmy swój
no, no to jest naprawdę mega agresywny pik, no i to też jest zależne.
siebie.
Kurde, ja źle idę, bo mogłem tędy iść. Dobra.
Co powiesz na całusa?
Git. W sumie mogłem y, tej Eni oddać tego killa, no ale ona i tak w sumie tam się przefarmi, nie będę brał expa, kurde, botlane trochę przegrywa, ja nienawidzę gankować bota, bo jak mój, y, jak ja zgankuję bota i mój botlane stroluje, no to y, będzie dwa na jeden, bo jak się wbije, mój botlane mi nie będzie y, pomagał, no to ginę. Więc tak średnio. Nie no nie. Chociaż dobra, mogę zgankować. Nie no. Nie, dobra. Albo...
Proszę, dotknij mnie.
Dobra, je, nie jest źle. Dobra, mamy killa. Dobra, no to jest okej, dobra, jest naprawdę spoko. Dobra, czyli tutaj już Rengar był, wziął. O, o, Rengar jest na topie.
Kiedyś wieczna agonia mnie przetaczała.
Ile on ma? dwadzieścia osiem farmy. Tyle samo co ja, no ale ja i tak jestem w sumie.
Obroń przed piekłem.
No. No Rengar tak samo jest. Kurde, teraz za cicho.
Uderzają mnie, aż przestają czuć cokolwiek.
Mm, dobra. Na początku będę... O Jezu, tysiąc sześćset mam ponad, to jest fajnie. No właśnie, no i nie mogę kupić budków, no i jesteście trochę wolni, no ale to...
Zawsze ubieraj się tak, jakbyś miała uwieść swoją następną ofiarę.
Ym, no. Chociaż i tak trzysta sześćdziesiąt trzy speeda, no to to nie jest nawet... Yy, bo na przykład kto ma budki, Volibear ma już budki kupione, to zobaczymy, tylko jednego budka ma, ma trzysta sześćdziesiąt pięć, ma tylko trzy, więcej speeda, no to nie no, już Drake.
Pamiętam, gdy wystarczała. Pozwól Ewelyn wszystkim się zająć.
Dobra, będę tam szedł.
Yy. Kurde, no właśnie, a co już ma szóstkę, więc jeżeli na przykład yy, mm, przeciwnicy mają szósty level, a wy nie macie szóstego levela, no to nawet nie gankujcie. Nie gankujcie, bo jest no mega duże prawdopodobieństwo. No bo no jest, yy, przeciwnicy was widzą, więc tak naprawdę to jest... O, o, nie, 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 nie. Dobra, tutaj wezmę, popatrzę na mapę, tutaj jest ta. Mm, kurde, nie będę miał po redzie szóstki. No dobra, golemy już wstają. To zrobię jeszcze golemy i będę miał szóstkę. Fajnie by byłaby mm, ten Rengar nie miał szóstki. Tylko teraz pytanie, nie no, raczej mi dadzą. Będę miał jeszcze szósty. Dobra, mam w sumie dwa smite, to... O. Sobie jednego... O kur...
Ich usta mówią nie.
O, mam loa.
Wołają: zedrzyj ze mnie skórę. Co mówisz na byłaś? Nie ruszaj się.
Dobra, zabiłem Rengara, tylko nie wiem.
Gaśmy światło.
Za bardzo nie worth, bo zabiłem ja, przeciwnik to tam zabił, no też Rengar zabił. Ale nie mam many, żeby to wydefować, a no właśnie Ewelinka na tych początku, na początku no nie jest w stanie zrobić solo Drake'a. Drugi itemek idziemy pod to.
Nienawiść?
Bo to mi też właśnie da fajnie movement speeda. I patrzcie, już mam trzysta siedemdziesiąt dwa Volibear. Mam od Volibeara więcej. Dobra, kto takie jest właśnie, no Rengar jest właśnie, no najbardziej, no Rengar Yasuo jest najbardziej niebezpieczny, tam idzie, no właśnie, ja też tam pójdę, tylko ja zanim dojdę.
Przez cierpienie uczą się mnie kochać. Wszyscy.
Oj.
Wyjątku. Tak jest, skarbie.
Jezu, to miał być smite, a nie flash. Yy, chwila, on ma T P K? Nie ma T P K, dobra.
Noc jest mym całunem.
Ja chciałem go, y, dobra, straciłem flasha, ja chciałem smite'a, no bo wie-, wiedziałem, że już nie mam tak naprawdę nic ze speli, nie mam R K, nie mam nic. No to tak y, myślałem, że... O Jezu, ja myślałem, że mam jeszcze jedne te trapki, ale trudno.
Odrobina raju.
Tak sobie możecie robić, tak o.
Nie mam
Mm, nie, dobra, będę puszował.
Zły wszystkim się zająć.
Bo naprawdę exp na Ewelince jest naprawdę ważny. No i na każdym tak naprawdę asesynie. Kiedy na przykład na Rengar, no to wiecie, popełnicie jakiś błąd czy coś, no to
Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal.
jesteście w stanie coś zrobić. Ja bym poszedł na tego yy, Jhina zabić, bo on ma siódmy poziom, on ma trzy jeden.
Wykorzystuję każdy skrawek ich cierpienia. Nic się nie... Jeszcze nie.
Ja pierdolę. Ale głupia bariera. Mm, ten. Nie bariera, tylko to. No i chuj Jhina. Oddałem nie wiem ile golda Rengarowi. Czy jednym słowem przerąbane. No zjebałem. Nie mogłem wziąć Drake'a, chociaż no... Też ten Drake dla mnie nie jest za bardzo potrzebny, bo ja bym ch- chciał Infernala, albo bym też chciał tego, co mi cooldowny na R zmniejsza, bo naprawdę mam sto dwadzieścia sekund prawie, a to, to są dwie minuty. A i tak mam tą runę, co mi zmniejsza te cooldowny. Więc...
Nie łamię serc.
O kurwa.
Ja wyrywam je w całości. Ach, jak ja się tym zajmę.
Dobra, on się będzie bał. O ja pierdolę.
O, samotność? Mogę pomysł.
Dobra, mam R-kę.
Dotykaj, ale nie podglądaj.
I mam Drake'a. No i tak. Dobrze, jest super, Rengar zginął. W sumie ja bym mógł mu teraz wejść do dżungli. On tam też właśnie za bardzo nic nie ma.
Wam to udało się. Co mówisz na cały sam?
Im głębszy ten ból. Tak jest, skarbie. Opuść gardę.
No. Dobra, teraz drugie będziemy maksowali W, bo fajnie mieć właśnie du- kurde, tylko żeby oni nie puszowali tego.
Cierpienie to
O ja pierdziu.
Pewien mężczyzna powiedział mi kiedyś, żebym coś na siebie założyła.
Jak on zginął? No dobra.
Skorzystałam więc z jego skóry.
O kurde. Ma ósmy poziom, a ja nie mam erki.
Odrobina raju przed piekłem.
Nie, dobra, on się boi.
Wszyscy są
Hmm, dobra, oni myślą, że ja gdzieś tutaj się czaję, a ja sobie zrobię golemy.
dopóki nie dadzą się złapać.
Szybko. Dobra, nie mam. On wywalił erkę. Tak, o. Tak jakbym się tak...
Rozejrzyjmy się.
Nie, no nie wiem, czy byśmy go... Dobra, nie, wiecie co, ja się wrócę.
A gdybym włożyła coś bardziej bolesnego.
Dawaj, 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 dawaj. No i super. Kurde, wziąłem E zamiast W. E, W, E, E też jest spoko. Jest. Dobra, cztery jeden cztery jest ok. Yy, dobra, to najpierw teraz będziemy kupowali buty. Jak tam set, dobra, set ma zero dwa, Volibear jeden dwa, ale jest do przodu. A Volibear idzie w tanka, widzę, więc spoko, chociaż może drugi item złożyć pod A P, bo też można sobie złożyć na Volibearku e, Hextecha. Tylko nie tego... E,
Rozejrzyjmy się.
zaraz wam pokażę, jakiego można na Volibearka i właśnie to jest spoko. E, dobra, nie zgankuję. Mm.
Grasuję wodze.
Umiejętność ten.
Ach, jak ja się tym zajmę.
No i widzicie, jak jesteście nafidowaną Ewelinką, to nawet robicie tak, o dobra, ja bym bym zgankował, chociażbym w sumie wolał na Yasuo. Mm.
Zadaję im ból, a Przestają czuć cokolwiek.
Dobra, przerwałem mu Nikola, ale ja tutaj nic za bardzo nie zrobię. Chyba jedynie co, co mogę tutaj zrobić, to pójść i wziąć e, wilki. Oni się biją, ale wygrają. No, Ezreal dostał ode mnie tak naprawdę dwa kile za free. Więc tutaj będzie gdzieś ten. Dobra, tu jest, idę tam. Uj, Yasuo.
Noc jest mym całunem.
Dobra, ja się tutaj tak skryję. O, nie, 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 nie.
Co mówisz na całusa?
No i super.
Nie widzą tego sercu nie żal. Jeszcze.
Kurde. Dobra, dobra, spali flash, ale tam widzę, tam jest ten, a ja mam R-kę.
Tak jest, skarbie. Opuść gardło. Będę udawać niedostępną.
Super. Już w sumie wolałbym brać te kile, no ale w sumie... Mm, jak mm, nafiduję team, no to wiecie, wolę,
Zrodziłam się z tysiąca wrzasków.
żeby mój team też był trochę fidnięty, no bo solo to z pięciu nie porobię, a tak to teamfighty będą, no, większa szansa, jak macie team nafidowany, że wygracie, bo nawet jak popełnicie wy lub wasi teammateci błąd, no to i tak to, że wasi mają kill, kille, są nafidowani, buty sobie kupię, no to i tak y, jesteście do przodu. Y, teraz będę kupywał w zonie, bo no ogólnie bym kupywał też w zonie, no bo no Ewelinkę łatwo zabić, jeżeli błąd popełnicie albo coś. Mm, ale i tak dlatego, że, ma, mm, że jest Rengar w enemy i dlatego na przykład Yasuo, oni są premailami, o kurde. No w sumie tak, ale zapomniałem o tym. O kurde, na tego małego. W sumie to i tak bez różnicy. O jest.
Nic nie czuję, dopóki oni nie... Pozwól Ewelin wszystkim się zająć.
O, tu jest Rengar.
Bawimy się jeszcze może? Rozluźnij się. Krzywdzę ich z miłości.
Dobra, mamy Drake'a, chociaż w sumie... Dobra, nie, przyda się. Yy, Volibearowi się przyda i Braumowi.
Lubię tych uśmiechniętych. A kiedy się tobą zajmę.
No, widzicie, nawet teraz już, jak nawet macie, no to i tak jesteście spoko. Nafidowani, znowu Q wywaliłem mi koledze.
Lubię patrzeć.
Super jest Infernal, mega. Tylko właśnie jakby tamci by wzięli teraz tego, tego, to bym wziął trzy Infernale, no i trochę zawsze więcej damage'a, więc na, yy, no bardziej się opłaca oddać przeciwnikom jednego tego Drake'a, żeby sobie wzięli.
O, zajebiste. Gorąco.
No na Evelynn, no ogólnie na większość postaci na najlepszy jest właśnie yy, Infernal i ten powietrzny, co wam R P skraca na asasynów i na...
Patrzeć, jak odchodzę. Spójrz na
Chociaż no chyba, że gracie tankiem, no to chyba to w sumie wolicie. A tego, co wam zwiększa armor, jesteście bardziej tankowni.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
W sumie to tak naprawdę już nie mogę sobie chodzić gdzie chcę, bo i tak już mm, no mało kto jest w sumie mnie zabić, bo nie popełniam jakichś błędów na tej mm, Ewelince.
Moja miłość potrafi zaboleć. Skarbiec.
A w końcu to był błąd, no ale to był taki błąd, wiecie.
Ich wzrok jest dla mnie niczym gorący oddech.
Co tam ktoś jest? Tam się jakiś fajcik zaczyna. Ja mam prawie tysiąc osiemset golda.
Moje szpony są dla nich jak gorące noże.
O kurde. Bierzemy ich.
Każdy skrawek ich cierpienia.
I git.
Nic się nie zmieni.
Serduszko. Dobra, jest super.
Gaśmy światło.
Teraz sobie możemy puszczać ten, ale w sumie ja się wrócę, bo tutaj weźmiemy i tą wieżę, i tą na górze, chyba nawet te dwie. Niech ktoś awczy, set, set jeden pięć, no dobrze. Buty mam, to teraz zamknę, żeby nie zginąć.
Pamiętam, gdy wystarczała tylko odrobina bólu.
O. To sobie wezmę tak.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mhm.
Koniec serii.
Mhm, nie wzięliśmy tej wieży, chociaż w sumie spoko, bo się w sumie fajnie gra, więc spoko.
Wszyscy moi byli odrobina raju przed piekłem.
Ale Ewelinka, pomimo to, że ona idzie full A P się idzie, ale ona autoatakami też tro-, trochę bije. Ona bije na przykład więcej niż taki inny, inny A P w autoatak.
Światła wyglądają tak samo.
Yy, dobra, Senna już idzie.
Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Jeszcze.
Mm, mogłem też ultować, ale ultowałbym, jakby on byłby coś warty, a on... On, on nie jest warty moim zdaniem, prawda?
Twoja drużyna zniszczyła
Dobra, G G, poddaj się. Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie lajka, suba i czekajcie na następne odcinki. Siemanko, ziomeczki.